Ekran się topi. Dziewczyny, przesadziłyście, to nie są nagłówki z portali dla dorosłych, to reakcja polskiego internetu na to, co właśnie zaserwowały nam Katarzyna Zillmann i Janja Lesar. Jeśli myśleliście, że ich występy w Tańcu z Gwiazdami były gorące, to lepiej usiądźcie. Do sieci trafiło nagranie, które redefiniuje pojęcie chemii. Wicemistrzyni olimpijska dosłownie obwąchuje tancerkę, a ich usta dzielą milimetry. Czy to tylko gra aktorska do teledysku, czy dowód na to, że plotki o ich romansie są prawdą objawioną? Zostańcie z nami, by przeanalizować ten zmysłowy klip klatka po klatce, przypomnieć sobie burzliwą historię ich relacji i dowiedzieć się, dlaczego fani piszą o szczęce na podłodze. Jest grudzień 2025 roku. Katarzyna Zillmann i Janja Lesar to duet, który od miesięcy trzyma polski showbiznes w szachu. Wszystko zaczęło się na parkiecie Polsatu, gdzie jako pierwsza kobieca para jednopłciowa przełamywały lody i konwenanse. Program się skończył, kryształowej kuli nie zdobyły, ale wygrały coś znacznie ciekawszego, niegasnące zainteresowanie mediów i fanów. Dlaczego? Bo ich relacja to niekończący się serial pełen niedopowiedzeń, nagłych zwrotów akcji i rozstań z poprzednimi partnerami. Teraz, gdy obie są singielkami, przynajmniej oficjalnie, każda ich wspólna chwila jest pod lupą. A najnowsze wideo, które wylądowało na Instagramie Zillmann, to prawdziwa bomba atomowa. Na nagraniu widzimy scenę, która ocieka wręcz erotyzmem i bliskością. Panie są wystylizowane, wyglądają jak milion dolarów, ale to nie stroje przykuwają uwagę. To mowa ciała. Janja Lesar, zmysłowa i kobieca, obejmuje koleżankę z programu. A Katarzyna Zillmann? Ona wchodzi w tę interakcję z intensywnością, która paraliżuje. Wioślarka, wczuwając się w rolę, zbliża twarz do szyi i policzka tancerki, wykonując ruch, który internauci i media określili mianem obwąchiwania. To gest atawistyczny, dziki, niezwykle intymny. To nie jest przyjacielski całus w policzek. To zapowiedź czegoś więcej. Kulminacyjny moment następuje na końcu kadru. Twarze obu kobiet zbliżają się do siebie. Nosy się stykają. Usta są tak blisko, że wydaje się, iż pocałunek jest nieunikniony. Napięcie między 48-letnią tancerką a o blisko dwie dekady młodszą sportsmenką jest tak gęste, że można je kroić nożem. W tle słychać muzykę, one bujają się w rytm, zamknięte w swoim własnym świecie, gdzie istnieje tylko dotyk i zapach drugiej osoby.
Jest ogień to najdelikatniejsze określenie, jakie pada w komentarzach. Oczywiście, jak to w przypadku Zillmann i Lesar bywa, natychmiast pojawiło się wytłumaczenie, które ma ostudzić emocje, a w rzeczywistości tylko dolewa oliwy do ognia. Podpis pod wideo brzmi lakonicznie: na planie. W komentarzach Katarzyna Zillmann wyjaśniła, o co chodzi. Okazuje się, że to fragment teledysku Odifijał, w którym panie wzięły udział. Nasz temat występu w klipie muzycznym to namiętność, jakby co napisała wioślarka, dodając na Instastories z typowym dla siebie humorem. Jakby co można nas wynajmować do teledysków. Czy to wyjaśnienie zamyka temat? Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie. Internauci i eksperci od mowy ciała są zgodni. Gra grą, klip klipem, emocji nie da się ukryć. Zagranie namiętności z taką autentycznością wymaga albo Oscara, albo prawdziwego uczucia. Sposób, w jaki Zillmann patrzy na Lesar, sposób, w jaki Janja poddaje się temu dotykowi, wykracza poza standardowe rzemiosło aktorskie. To wygląda na relację, w której bariery fizyczne dawno runęły. Temat teledysku stał się idealnym pretekstem, by pokazać światu to, co być może dzieje się za zamkniętymi drzwiami. To genialne zagranie marketingowe, robimy to do kamery, bo to praca, ale wszyscy widzą, że iskry są prawdziwe. Reakcja fanów pod rolką jest euforyczna. Sekcja komentarzy zamieniła się w hymn pochwalny na cześć ich odwagi i zmysłowości. Co tu się dzieje? Ekran się topi, piszą internauci, nie mogąc wyjść z podziwu. Padają określenia boginie, absolutny czad, genialne. Fani są zachwyceni tą swobodą i chemią. To można oglądać bez końca. Jak można być tak zmysłowym? Pyta jeden z obserwatorów. Jesteście tak sensualne, cudowne, idealne, brak słów, szczęka mi opadał, dodaje inny. Widać wyraźnie, że publiczność kibicuje tej parze. Ludzie są zmęczeni sztucznością i PR-owymi ustawkami. Tutaj widzą coś surowego, prawdziwego, coś, co wymyka się definicjom. Warto przypomnieć kontekst, w jakim to nagranie się pojawia. To nie jest próżnia. To ciąg dalszy sagi, która rozpoczęła się od bolesnych rozstań. Przypomnijmy, po programie i słynnej imprezie finałowej Julia Walczak, partnerka Zillmann, ogłosiła rozstanie. Chwilę później Janja Lesar wyznała, że zakończyła 20-letni związek z Krzysztofem Hulbojem, przyznając wprost, że znajomość z Kasią miała na to wpływ. Panie spędzają ze sobą mnóstwo czasu, robią wspólne live'y, na które zdarzają się wpadki, jak pokazanie obrazu z ich wizerunkiem, a teraz występują razem w klipie o namiętności. To układanka, która układa się w jedną całość.
Zillmann i Lesar mistrzowsko grają na nosie mediom. Nie potwierdzają wprost, tak, jesteśmy parą. Zamiast tego dają nam show. Karmią nas obrazkami, które mówią więcej niż 1000 oświadczeń. Obwąchiwanie na planie teledysku to kolejny poziom tej gry. To prowokacja? Być może. Ale to prowokacja, która działa. Kobiety pokazują, że różnica wieku, prawie 20 lat. I różnica światów, sport versus taniec, nie mają znaczenia, gdy w grę wchodzi tak potężne przyciąganie. To wideo to także manifest wolności. Wolności do bycia sobą, do okazywania uczuć, nawet jeśli pod płaszczykiem roli, do łamania stereotypów. Zillmann, znana z waleczności na torze wioślarskim, tutaj pokazuje swoją drugą, niezwykle zmysłową twarz. Lesar, profesjonalistka w każdym calu, pozwala sobie na utratę kontroli. Razem tworzą mieszankę wybuchową. Czy doczekamy się oficjalnego potwierdzenia związku? A może panie uznają, że ta aura tajemnicy jest bardziej ekscytująca i opłacalna? Jedno jest pewne, po tym nagraniu nikt nie przejdzie obok nich obojętnie. Jest ogień, to mało powiedziane. Tam jest pożar. Jeśli to sensualne nagranie, ta niesamowita chemia i historia relacji, która rodzi się na naszych oczach, rozpaliła waszą wyobraźnię, zostawcie łapkę w górę. To znak, że wspieracie odwagę i autentyczność. Udostępnijcie ten materiał, by wasi znajomi też zobaczyli, jak Zillmann obwąchuje Janię, niech internet zapłonie. I koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy śledzić każdy ich ruch, bo czujemy, że teledysk Odifijał to dopiero preludium do czegoś znacznie większego. Dziękujemy, że jesteście z nami w tym gorącym czasie.